Chciałbyś. Czemu niby? <laughs> Pa, jaki Wojan, pa. Wojan, spójrz się na mnie. O. Wojan dla kontentu spadł. <laughs> Ja. Ty jesteś jakiś walnięty. Wiadomo, wiesz?
Mamy jedno łóżko, tak.
Dajcie mi dwie we... O.
Zobacz.
Trzymaj mieczyk. Trzymaj mieczyk. Prawy. No i z takim kitem to ja mogę grać. <laughs> jeden kropka osiem. Ja. Nie no, fajny odcinek wyjdzie, nie? Jak będę spadał co pięć sekund. No ta.
Spytaj się, jak jest podobny.
Nie ma to jak klikać w tym samym czasie klawisze. Co nie?
Kurwa, Boże, jak dobrze mnie straciło. Ja pierdolę.
Ja.
Co się
<clears throat> Czy, a gdzie wy byliście? A u żółtych jesteście? A czy my jesteśmy czerwoni, to. Ja idę do żółtych. Idę do żółtych rabarbarków.
Ja spadłam.
Żółte rabarbarki. Czekaj, bo żółte rabarbarki ledwo co chodzą. No co jest? A przynajmniej darmowe siedem złota zgarnęłem. Ej, bo rano byłem jakiś przymulony, jak nagrywałem, nie? A opłaca mi się jeszcze dzisiaj wrzucić ten odcinek, czy jutro? To jak wbijesz następnym razem, to wpisz ukośnik rejoin. Ukośnik rejoin zaraz wpisz. Ej, ciekawe, czy ktoś mnie w ogóle by znał z YouTube'a, nie? Tutaj na tym serwie. A tu już zmieniłeś? Ale nie no, siedemnaście subskrypcji, z czego... Yy, o kurde. Jak się? Ale nie no. Ale jak to się nazywa? Ale mogą mnie znać, bo ja raz tego. Jak się nazywa. Wysłałem im link do mojego kanału jakby. W sensie, wiesz, że link do filmu.
Ja się, ja, ja tam się
To się nigdy nie uda. Cel sto subów. <laughs> Nigdy ci się nie uda, skibidi wojowniku.
Nie no, mówię, że mówię przy odcinku, że jak ktoś chce banerkę, to byś miał mnóstwo, nie?
A na jaki content niby?
Musiałbyś nagrywać i w każdym filmiku dawać, jak ja sprzedam nerkę.
A sprzedaż nerkę?
Kurwa nie. Bym nie miała w opisie. Więc mamy to tutaj tak trochę tak szczerze.
Czego? Ej, muszę chłopa złapkować, nie? Bo to jest trochę smutne. O, chłop się obudził wreszcie! O.
Ale to tylko
Najlepszy gracz ever. Nie, najlepszy gracz Bedwars, przepraszam. Bo ever to... A. Fajnie. Nie miałem sklepika, żula. Czekaj, czy oni... A, oni nie mieli dojścia na środek. <clears throat> Ej, bo to będzie fajny, szybki odcinek. Bo nagrywamy już prawie pięć minut. Czekaj, bo Ziutek próbuje być fajna, spada do Wojda, co nie? A przecież on ledwo co chodzi.
Wiem. O, ja pierdolę, jumpscare.
A przecież on nam nie zniszczy beda, jak nie jest upośledzony. Pa, ja go złapkuję. Ty, Ziutek, nie uciekaj.
Nie wiem, ale kurwa.
No i został złapkowany.
Ja się będę postawienie.
Ej, bo jestem tryhardem Bedwarsowym, niestety. Ej, ty, ja chcę zrobić laderkę. A to nagrywamy dwa odcinki. To no chyba, że nagrywamy jeszcze odcinek z U H C. O, w dół.
I tam krasówki. Tam jeszcze.
Ale laderek piękny. Ej, bo chłop chyba se makro pobrał. Wiecie? Nie, że każdego osądzę o makro, nie? Ale no, chyba wygląda podejrzanie trochę, jak się klockuje. I co, umarł? Aha. Ile ma? Cztery, dobra. A co chłop jakieś dziwne hity daje, żeby nie było, że wyzywam cheaterów, ale no.
Ja pierdolę, nie.
<clears throat> Pierwszy odcinek z czteroosobową ekipą, z czego jeden nie ma mikra i... To, ale jak na to, to mi się dobrze gra. Lepiej niż z randomami. Najlepsze playery kropka exe. Ała, nie zrobiłem. A gdzie on?
Ja pierdolę.
Co jest? Oj, teraz nagle mam lagi, nie? Ja mam dwieście F P S ów, mam lagi. Chłopie. Ta, jeszcze spadnij na sam dół, co nie? No chłop, ile to dziś się trzymał. Czekaj, mogę sobie kupić Pottera, bo z Potterem zawsze lepiej się czuję. E, leci do nas. A, bo po prostu Fireball nie umie, nie? Oj, chyba umieram. Albo chłop nie umie P V P. A dobra, zostało mu pół serca.
Gdzie?
U nich w bazie. Czekaj, u nich w bazie? Czekaj, kogo mamy po lewo? Nie wiem. Chyba, nie, nie wiem. Niebiescy chyba? No dawajcie, bo on jest łatwy, tylko że jak ci zostawi pół serca, albo nie wiem, z dwa serca, to już masz problem. Albo jak się grać nie umiał, to wtedy też masz problem.
To było na pewno się nie śmiały.
Ja nie mogę.
Tylko problem jest taki, że dam ci wszystkie moje bloki, nie?
No i łatwo. I co? Zrobiłem łatwo. Kocha, kocham tą grę. Kocham tą grę po prostu.
Nie.
Ej, bo z pięciu, niecałej pięciominutowej gry mamy już ośmiominutową grę, polecam. Ej, bo jak włącz, włączam O B S-a, to zawsze F P S-y wpadają mi, spadają mi dwukrotnie. Co na to poradzić?
Kurwa nie. No i dobra.
Co, co zrobić, żeby mieć dwa razy więcej F P S-ów w trakcie O B S-a? Nie włączyć O B S-a, będziecie to. O, może do wody? Jest!
Uważaj.
O, zapomniałem, że na jeden osiem się wpływa, jakby się miało pięćdziesiąt lat. Ile ma?
To ja wpływam, ja wpływam. Ale słychać, że chłop ma makro przecież po jego klikaniu. Aha, chłop ma jeszcze antyknoka, co nie? Najlepszy player ever. Bez obrazy, najlepszy player ever. Ale nie, bo znowu próbuję mnie wyjajczyć. O, antyknoka se wyłączę na pięć milisekund. Pozdro. Żegnajcie.